Cześć, witajcie, z tej strony Zdzichu. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku na kanale, w którym zaprezentuję Wam, powiedziałbym, powrót do korzeni, powrót do serii, która już kiedyś na kanale wiele razy się pojawiła, a jest to seria, w którym przedstawiałem Wam albumy moich ulubionych wykonawców oraz ogólnie dyskografię zespołów muzycznych. Niestety seria na jakiś czas poszła w niepamięć, ponieważ był bardzo słaby odzew. Ja postaram się znowu troszeczkę serię przybliżyć, ale czy ona będzie się pojawiała znowu tak często jak kiedyś, czy po prostu już znowu po jakimś, czy już za jakiś czas, za kilka miesięcy, jak nie za pół roku. To zależy wszystko od Was, oczywiście, czy te odcinki Wam się spodobają, czy będzie dosyć duży odzew. Osobiście myślę, że jeszcze na pewno nagram dla Was w najbliższym czasie dwie recenzje albo jedną na pewno. Przedstawię właśnie płytę zespołu Duran Duran, którą osobiście sobie zamówiłem, ponieważ ta płyta jest dla mnie bardzo, bardzo fajna, ciekawa i piosenki na niej znajdujące się są dla mnie wręcz 10 na 10. Ale to oczywiście moja subiektywna opinia, a dzisiaj przedstawię Wam prezent, który dostałem od mojego taty, a jest to The Very Best of Elton John. Elton John, czyli Reginald Dwight, bardzo słynny brytyjski pianista, twórca wielu przebojów, bardzo słynny muzyk lat 70., 80., 90., Sir Elton John. Jego dyskografia jest tak bogata, że wydanie dwóch płyt na CD, czyli dwóch krążków, czyli 30 piosenek, nie było żadnym problemem, największych hitów. A ja tak po kolei, powolutku, też oczywiście nie rozciągając tego materiału do nie wiadomo jakiego długiego czasu, do tam liczby do 10-15 minut, postaram się to streścić, zaprezentuję Wam jego bogatą karierę solową. Jeszcze powracając, album został wydany chyba tylko w Europie, gdzie sprzedał się w dosyć dużej ilości, około 7-8 milionów egzemplarzy. Sprzedał się bardzo dużej liczbie w samej Wielkiej Brytanii, ponieważ pokrył się tam już w roku 1995, czyli 5 lat po wydaniu tej kompilacji, dziewięciokrotną platyną, czyli sprzedanych zostało tam 2,7 miliona egzemplarzy, 2 miliony 700 tysięcy sztuk. Razy 2 to prawie 5 milionów. Bardzo dużo, bardzo fajny wynik. I na pewno to oczywiście mówi o tym, że Elton John jest samą, powiedziałbym, klasą w sobie, w swoim oczywiście rodzimym kraju. Otwórzmy sobie ten pak. Widzimy tutaj dysk pierwszy. To są przeboje Eltona Johna z lat 70., a raczej z pierwszej ich połowy, z pierwszej połowy lat 70. Widzimy tutaj oczywiście taką, powiedziałbym, książeczkę, na której się znajduje również, muszę troszeczkę podjaśnić, no już listopad, godzina 15, ale już ciemno. Oczywiście widzimy tutaj okładkę, a raczej zdjęcie, które znajduje się na okładce płyty. Widzimy również zdjęcie przedstawiające pana Eltona Johna wraz z jego długoletnim przyjacielem Bernie Taupinem, który napisał dla niego wiele, wiele przebojów, jak i albumów. Tak to się prezentuje. Niestety więcej zdjęć tutaj nie doświadczymy, ponieważ w książeczce znajdują się same, powiedziałbym, teksty do piosenek. Co oczywiście ułatwia nam karaoke podczas przesłuchiwania albumu, no ale większej tutaj jakiejś ciekawostki nie znajdziemy. Dysk drugi zawiera przeboje z drugiej połowy lat 70. oraz z lat 80. Tak to się prezentuje, a ja teraz chciałbym Wam w takim, powiedziałbym, najmniejszym skrócie omówić tutaj znajdujące się hity. Przede wszystkim chciałbym jeszcze powiedzieć, a raczej zaprosić Was, jeśli oczywiście lubicie Eltona Johna, to na pewno już film pooglądaliście, a jeśli chcielibyście zainteresować się dyskografią oraz ogólnie życiem Sir Eltona, to moglibyście pooglądać sobie bardzo ciekawy film, trochę tak powiedziałbym fabularno-biograficzny. Oczywiście jest tam wiele niezgodności historycznych, ale bardzo ciekawy dramat o nazwie Rocketman z roku 2019. Na dysku pierwszym, dysk pierwszy rozpoczyna piosenka Your Song. Piosenka, myślę, że wszystkim bardzo dobrze znana. Mi ona najbardziej kojarzy się z kultowego występu Eltona Johna w roku 1980, 13 sierpnia w Central Parku w Nowym Jorku, kiedy to Elton John przebrał się za kaczora Donalda i w dosyć optymistyczny, śmieszny sposób wykonał ową swoją klasyczną piosenkę. Drugą piosenką znajdującą się na albumie jest Rocketman, czyli również klasyk, przepiękna piosenka, która zajęła drugie miejsce w Wielkiej Brytanii. Your Song zajął siódme miejsce w Stanach Zjednoczonych. No klasyk, klasyk, jeszcze raz klasyk. Piosenka pochodząca z albumu zaraz widzicie, teraz już zapomniałem. The Champion, coś takiego. Jeśli oczywiście wiecie, specjalizujecie się dyskografią Eltona Johna, to oczywiście możecie mnie poprawić w komentarzach, za co będę Wam wdzięczny. Honky Cat to, a widzicie, Honky Cat również pochodzi z tego albumu i album nazywał się, jeśli nie pomylę, przepraszam oczywiście za mój angielski, Honky Chatin. Crocodile Rock oraz Daniel, czyli dwa klasyki. Crocodile Rock, bardzo fajny styl, wręcz taki, powiedziałbym, rock'n'rollowy, lata 60., 70. Bardzo fajna piosenka, pochodząca również jak piosenka Daniel, która Oscyluje właśnie ona, to jest piosenka, która opisuje weterana wojny wietnamskiej. Obydwie piosenki, obydwa hity znalazły się na albumie Don't Shoot Me, I Am Only Piano Man, czyli nie strzelaj do mnie, <laughs> jestem tylko pianistą. Ciekawy album, pokrył się trzy razy platyną w Stanach Zjednoczonych, bo sprzedał tam 3 miliony sztuk egzemplarzy. Klasyczny Goodbye Yellow Brick Road, album wydany w roku 1973, który zawierał wiele, wiele hitów. Goodbye Yellow Brick Road, Saturday Night's Alright or For Fighting oraz Candle in the Wind. Trzy klasyczne piosenki. Goodbye Yellow Brick Road jest chyba moją ulubioną piosenką z tego albumu, chociaż otwierająca owy album kompozycja 12-minutowa. Tam jest Love is Bleeding, czyli Funeral for Friends, jeśli się nie mylę, albo odwrotnie. Kompozycja bardzo ciekawa, bardzo długa, wręcz suitowa, 12 minut. To jest chyba moja ulubiona wraz z piosenką Goodbye Yellow Brick Road. Właśnie ulubione kompozycje z tego albumu. Saturday Night's All Right for Fighting, czyli jedna z najbardziej rock'n'rollowych piosenek Eltona. Bardzo dynamiczna, skoczna, super nadająca się na koncerty. Candle in the Wind, piosenka, która na początku nie odniosła jakiegoś gigantycznego sukcesu, bo została wydana tylko w Wielkiej Brytanii, bo w Stanach Zjednoczonych nie została wydana. Zajęła 11. miejsce na liście przebojów Wielkiej Brytanii, ale kolejne jej wydanie w latach 80. w wersji koncertowej na rzecz chorego chłopaka na AIDS, niestety teraz nie pamiętam, jak on się nazywał, wykonana chyba na koncercie w Sydney. Piosenka zajęła 6. miejsce w Stanach i 5. chyba w Wielkiej Brytanii, albo odwrotnie. Ale oczywiście największy fenomen tej piosenki to 97 rok, niestety tragiczna śmierć Lady Diany Spencer i wydanie Candle in the Wind, Goodbye England Rose. Pierwsze miejsce chyba we wszystkich krajach na świecie i oczywiście najlepiej sprzedający się singiel wszechczasów, 37 milionów egzemplarzy. Don't Let the Sun Go Down oraz The Bitch is Back, które jest ostatnim albumem na pierwszym dysku. To są piosenki z albumu Caribou, wydanego rok później, w roku 1974. Don't Let the Sun Go Down on Me, klasyczna ballada Eltona Johna z pięknym fortepianem, znana powszechnie, ponieważ w roku 1991 Elton John nagrał również wersję koncertową z George'em Michaelem.
Lucy in the Sky with Diamonds, piosenka z roku 1990, jeśli się nie mylę, piątego, wydana na pierwszym Great Hicie pana Eltona Johna wraz z piosenką Philadelphia Freedom. Great Hits odniósł ogromny sukces, sprzedał się w 17-krotnej platynie w Stanach Zjednoczonych, czyli 17 milionów egzemplarzy w samych tylko Stanach Zjednoczonych. Kolejny album, Captain Fantastic and Brown Dirty Convoy, jeśli to dobrze wymówiłem, zawierał bardzo słynny singiel Someone Save My Life Tonight, jedna z najbardziej osobistych piosenek Eltona Johna, wydana na singlu o bardzo długiej długości 6,42 sekundy, 6 minut 42 sekundy. Piosenka tak bardzo osobista dla Eltona Johna, że wręcz nie podjął on się cięcia oraz skrócenia piosenki. Przepiękna ballada. Mnie najbardziej intryguje moment, kiedy w połowie utworu wchodzi perkusja, piosenka nabiera takiego, powiedziałbym, już bardziej, zdaje się taka bardziej, powiedziałbym, dynamiczna i na końcu te takie wstawki. Ja nie wiem, czy to jest jakiś syntezator, ale taki wręcz coś naprawdę pięknego. Trzeba to posłuchać. Pinball Wizard. Piosenka oryginalnie nagrana przez zespół The Who w roku 1900, jeśli się nie mylę, 71 bądź drugim, napędzana głównie przez gitarę akustyczną. Elton John, jak zwykle wiadomo, zamienił gitarkę na fortepian i jest to chyba jedna z najbardziej dynamicznych jego piosenek w całej karierze. Bardzo ciekawa. Bardzo podoba mi się również wykonanie tej piosenki, a raczej intro owej piosenki podczas koncertu The Freddie Mercury The Tribute Concert z 20 kwietnia 1992, kiedy to właśnie intro zaczyna piosenkę I Want It All, właśnie intro Pinball Wizard, i na scenę wchodzi Roger Daltrey, czyli oczywiście frontman zespołu The Who. The Bitch is Back, czyli niekulturalnie mówiąc, suka wraca, taki jest po prostu tytuł angielski, piosenka z albumu Caribou i to jest właśnie ciekawe, bo jest ona wręcz czymś przeciwnym do Don't Let the Sun Go Down on Me. Piosenka bardzo dynamiczna, jedna z najbardziej rockowych również piosenek Eltona, wręcz zahaczająca czasami pod hard rock. Super pierwszy dysk. Drugi dysk już nie jest taki dla mnie 10 na 10, ponieważ jest tu kilka piosenek, które mi aż tak bardzo nie odpowiadają, ale oczywiście klasyczne Don't Go Breaking My Heart, wydane w roku 1976 jako chyba singiel niealbumowy z Kiki Dee. Pierwsze miejsce w Stanach, pierwsze miejsce w Wielkiej Brytanii. To jest chyba jedyna piosenka Johna, która zajęła po raz pierwszy wydana na singlu pierwsze miejsce po obydwu stronach Atlantyku. Później chyba jeszcze Don't Let the Sun Go Down on Me z George'em Michaelem powtórzyła owy wyczyn. Bennie and the Jets. Piosenka Również z albumu Goodbye Yellow Brick Road. To jest klasyczna piosenka, która głównie opiera się na fortepianie i bardzo ciekawe są wstawki, dla mnie takie troszeczkę również komiczne, czyli B, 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 Benny on the Jets. No, bardzo fajna piosenka, polecam. Trzeci utwór na drugim dysku, Sorry Seems to be the Hardest Word. To jest chyba najpiękniejsza ballada Eltona Johna, najbardziej smutna, ale prawdziwa, oddająca swój tytuł, czyli Przepraszam wydaje się być najtrudniejszym słowem. Piękna piosenka, to trzeba posłuchać. Song for Guy. Piosenka pochodząca z albumu Eltona Johna Single Man. Piosenka bardzo ładna, powiedziałbym wręcz całkowicie instrumentalna. Pod koniec pojawia się kilka słów. Piosenka jedna z pierwszych, chyba jedyna, która została napisana tylko przez Eltona. No dużo tam słów nie było. Bardzo klimatyczna piosenka. Czasami takich piosenek chyba nam trzeba. Part Time Love, piosenka pochodząca również z A Single Man, ale już bardziej dynamiczna. Blue Eyes, piosenka, która pochodzi z albumu The Jump, jeśli się nie mylę. Również ładna balada, ale tutaj przechodzimy do mojego ulubionego albumu Johna z lat 80., czyli Two Love for Zero. Według mnie super album, bardzo go lubię słuchać, już nawet nie mówiąc o największych hitach takich jak Kiss the Bridge, I Am Still Standing czy I Quest, That's Why They Call It the Blues. Według mnie jeszcze bardzo fajne piosenki znajdujące się na tym albumie to Crystal oraz piosenka tytułowa. Bardzo dobry album. Powrót Johna do świetności z lat 70. Może nie aż taki ogromny, ponieważ sprzedał się chyba tam w milionie egzemplarzy w Stanach, platynkę zdobył w Wielkiej Brytanii, 300 tysięcy egzemplarzy, ale <laughs> I'm Still Standing to chyba już kultowa piosenka. Sad Song, czyli smutna piosenka, która notabene w ogóle nie jest smutna, a Sad Songs to smutne piosenki. Jest to jedna z najbardziej radosnych piosenek Eltona. Piękna, fajna piosenka, może nie piękna, ale na pewno bardzo optymistyczna, wydana na albumie, jeśli się nie mylę, Breaking Hearts wraz z piosenką numer 11 Passengers, która jako jedna z nielicznych na tej składance nie przypadła mi do gustu. Nikita, ulubiony utwór Eltona Johna mojej babci oraz mojej rodzinie bardzo ceniony utwór, bardzo lubię tą piosenkę, bardzo ładna, szczególnie te takie syntezatorowe solo.
Z tego co wiem, nawet w powstaniu piosenki udzielali się tacy artyści jak George Michael oraz Nik Kershaw. I jest to piosenka dosyć śmieszna, ponieważ Elton John w teledysku zachwyca się kobietą, a tak naprawdę śpiewa o mężczyźnie, bo Nikita w Związku Radzieckim oraz w Rosji to typowo męskie imię. I don't wanna go on with you like that. Bardzo długi, bardzo długi tytuł, ale chyba oznacza on, że nie chcę już z tobą więcej rozmawiać. Piosenka, która odniosła największy sukces w Stanach Zjednoczonych w latach 80., zajęła drugie miejsce, ale w Wielkiej Brytanii uplansowała się w czwartej dziesiątce. Piosenka fajna, bardzo optymistyczna, nie jest ona jakaś naprawdę oszałamiająca, ale bardzo mi ona też przypadła do gustu, w szczególności te takie ciekawe sola na Ronaldzie wykonane przez Eltona Johna w drugiej połowie piosenki oraz przede wszystkim klasyczny, fajny, ciekawy teledysk, kiedy to właśnie Elton John wywija dosyć <laughs> ciekawe rzeczy na swoim Ronaldzie, ubrany w płaszcz oraz kapelusz. Fajny teledysk, bardzo fajna piosenka. Sacrifice, jedna z najsłynniejszych piosenek Eltona Johna. Pierwsze miejsce w Wielkiej Brytanii, ale w roku 1990. Mi ona, szczerze mówiąc, nigdy aż tak bardzo do gustu nie przypadła, ale na pewno jest to piosenka bardzo ładna. Easier to Walk Away, piosenka pochodząca również z albumu Sleeping with the Past oraz You Got It I Love Someone. Piosenka wydana chyba do jakiejś ścieżki dźwiękowej. Powiem wam, nie jest to zła piosenka, ale też jakoś za bardzo mojego serca nie zawojowała. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że w teledysku Elton John wystąpił właśnie w takiej kreacji, jaka się znajduje na okładce albumu. Podsumowując, kompilacja może nie jest... Kompilacja jest bardzo fajna, według mnie. Nie jest 10 na 10, ale bez żadnego problemu mogę jej dać 9 na 10 i polecam wam jej zakup. Oczywiście przepraszam, że już jest troszeczkę ciemno, ale już mamy listopad. Ja niestety nie mam jakiegoś tutaj naprawdę studia, że ja to mogę oświetlić. Spróbuję to jakoś jeszcze bardziej dla was rozjaśnić, ale no, przepraszam was za jakość. Myślę, że po prostu jakoś ogólnie całą treść merytoryczną ogólnie wyczerpałem. Album bardzo ciekawy. Ja żałuję, że zabrakło tutaj takich piosenek jak przede wszystkim Tiny Dancer, ale no, szczerze mówiąc, nie była ona jakimś singlowym hitem. Jeszcze brakuje mi tu jednej piosenki, piosenki pochodzącej z albumu 21 for 33, czyli 21 na 33, czyli Little Jenny, która też jest dosyć ciekawym i bardzo słynnym przebojem Eltona, a na kompilacji się nie pojawiła.
No i tym miłym akcentem mogę już powoli zakończyć ten materiał. Ogólnie uważam, że składanka jest udana, warta zakupu. Prezent na pewno udany, za co bardzo dziękuję i mojemu tacie oczywiście. I oczywiście zapraszam Was do zapoznania się z dyskografią tego bardzo słynnego brytyjskiego wokalisty, bo naprawdę jego piosenki są zacne. A ja się teraz już z Wami pożegnam. Jeśli chcecie, żeby w przyszłości również nagrał jakieś recenzje płyt oraz moją opinię, to oczywiście zapraszam do lajkowania materiału oraz po prostu do... A w ogóle jeśli podoba Wam się moja twórczość, to zapraszam do oglądania moich innych odcinków, szczególnie numizmatykę oraz turystykę rowerową. Cześć, miłego dnia.